Jest to rajd, nie wyścig. Ma być, ma być po prostu swoboda, ma być przyjemność.
Rajd rowerowy, start z biblioteki w Rudach. Z jakiej okazji ten rajd, kto bierze w nim udział, która to już edycja?
To już trzecia edycja. Biorą dzieciaki, młodzież, dorośli i seniorzy. Najmłodszy ma roczek, najstarszy siedemdziesiąt cztery lata, więc jest cała paleta wiekowa. A dlaczego propagowanie sportu, propagowanie zdrowego stylu życia? Sport to zabawa, trzeba się tym bawić, cieszyć. Poznanie rudzkich lasów naszych pięknych, nie tylko takie standardowe drogi, gdzie każdy jeździ, które zna na pamięć, tylko takie nie, nieoczekiwane poznanie ich tajemnic. Będziemy mieli przewodnika, który będzie opowiadał nam różne ciekawostki.
No właśnie, bo tutaj okolica piękna, do tego dystans też nie mały, bo trzydzieści pięć kilometrów, więc będzie można się sporo rzeczy dowiedzieć i poznać.
Dystans nie jest duży, wbrew pozorom. To jest trzydzieści pięć kilometrów, ale ślimaczym tempem, bo my co chwilkę się y, zatrzymujemy, przewodnik nam opowiada, tłumaczy, pokazuje, więc on, on naprawdę jest taki lekki, łatwy i przyjemny. Dzieciaki dają radę. Dorośli i, i seniorzy przede wszystkim też.
Co przyciągnęło do Rud na rajd rowerowy?
No przede wszystkim inicjatywa w kwestii internetu, Facebooka czy e, social mediów, gdzie możemy zobaczyć, e, jak to wyglądało wcześniej, no i stąd ta decyzja, żeby przyjechać tutaj, aż z Zabrza.
Piękna okolica, znają pan?
E, tak, ale tylko jako e, amator grzybiarz, ale dzisiaj już miałem okazję z nędzy przyjechać na rowerze kwestii parkingu, tak żebyśmy kółeczek nie robili, więc już las zwiedzony troszeczkę.
Nie sam, tylko z córką.
Tak, najmłodsza też już od trzech lat jeździ e, sama na rowerze, więc e, jakiekolwiek inicjatywy, czy tutaj, czy mamy przyjemność też jeździć w Zachodniopomorskim, tam Cedynia, tam te okolice, wzdłuż Odry, więc e, kilometry się coraz bardziej powiększają.
Jak masz na imię?
Daria.
A powiedz, jak długo już jeździsz na rowerze?
Od trzech lat?
Dużo jeździsz?
Tak.
Cieszysz się na tą wycieczkę?
Tak.
Jeździłaś już tutaj, w tych okolicach?
Nie.
Czyli coś nowego.
Tak.
Który raz pani bierze udział w rajdzie organizowanym tutaj przez bibliotekę w Rudach?
Po raz drugi.
I co przyciąga?
Przyroda, miło spędzony czas, sport. Mieszkam tutaj niedaleko. Wszystkie te trasy mniej więcej już znam, ale zawsze jest coś nowego, co warto zobaczyć, zwiedzić. Lubię po prostu, lubię tak spędzać czas aktywnie. Dwa lata temu jak brałam udział, też tak właśnie było, nie? To mi się spodobało. Jest to, jest to przyjemne, bo nie trzeba się śpieszyć, jakaś rywalizacja tutaj nie, nie następuje. Jedzie się swoim tempem w grupie.
Jest fajnie.
Tym pierwszym razem byłyśmy tak zachwycone, że zawsze powiedziałyśmy, że jak tylko będzie powtórka, jedziemy. My w ogóle jeździmy na rowerze. Mamy taką utworzoną grupę rowerową, więc jeździmy przynajmniej raz w tygodniu po naszych pięknych lasach. Raz, że fajna przygoda, po drugie można się czegoś ciekawego dowiedzieć, czego nie wiemy. Zawsze jeździ jednak pan leśnik z nami i coś nie coś powie. Także jest i przyjemnie, i pożytecznie.
Dzisiaj tutaj bardzo silną, zwartą grupą.
Jak zawsze, jak zawsze. To jest nasza grupa rowerowa, więc zawsze tak jeździmy. Mniej, mniej więcej w tym samym składzie.
Ile osób?
Dzisiaj nas jest chyba dziesięć albo jedenaście, to jakoś tak. Dzisiaj akurat jest z nami, ze mną wnuczka, która na co dzień z nami nie jeździ, ale, ale na rajdy jeździ, na rajdy jeździ.
Przed państwem trzydzieści pięć kilometrów, ale panie już taką rozgrzewkę miały.
Tak, przyjechałyśmy z Kuźni Raciborskiej, więc mamy za sobą dwanaście kilometrów i potem do tej Kuźni musimy wrócić, więc mamy spokojnie pięćdziesiąt kilometrów w nogach, ale nie przeraża nas to. Byle nie padało. Jak nie będzie deszczu, będzie super.
Gdyby komuś coś się zepsuło, jakiś problem techniczny ze sprzętem, no to mundurowi zgarniają człowieka, żeby nie został sam w lesie, żeby, żeby wszystko odbyło się w sposób bezpieczny. Jedzie z nami też ratownik, że w razie jakiegoś tam problemu ze zdrowiem też, też sobie damy radę.
Start Biblioteka w Rudach, a meta?
Meta jest przy szkółce w Nędzy, jest troszeczkę zmiany, ale tylko na lepsze, bo i wiata, i ognisko, i losowanie nagród, więc będzie pięknie.
Właśnie, bo tutaj nie chodzi o zajmowanie pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca, tylko o dobrą zabawę.
Dokładnie. Jest to rajd, nie wyścig. Ma być, ma być po prostu swoboda, ma być przyjemność.